Domowe pranie to dla Ciebie smutny obowiązek? Pokażę Ci kilka tipów, żeby to usprawnić. Czy Ty też masz odwieczny problem ze sparowaniem skarpetek na suszarce? Mam na to trik. W Brico znalazłam specjalny wieszak na skarpetki. Dzięki temu nie zajmują dużo miejsca na suszarce, nie spadają i możesz je łączyć w pary. Zagniecenia na koszulach? Użyj drewnianych wieszaków z szerokimi ramionami. Nie odkształcają materiału, więc koszule po praniu zostają gładkie. A co z praniem butów? Wrzuć je do specjalnego organizera. Dzięki temu nie obiją się w pralce, a pierze się je wygodnie i bezpiecznie. Znowu zafarbowało Ci pranie? Moje must have to chusteczki wyłapujące kolor. Wrzucasz jedną do bębna, a kolory zostają żywe i bez przebarwień. A co jeśli z pralki czuć nieprzyjemny zapach? W Brico znajdziesz płyny do czyszczenia pralek, a także środki do prania i płukania. Dzięki tym trikom pranie i suszenie staje się prostsze, szybsze i przyjemniejsze.